Zobaczcie, czy to nie piękne. Jabłoń.
Niesamowity obrazek, prawda?
Coś pięknego, powiem ci.
I te papierówki, bajkowy wręcz. Cześć.
Cześć. Witajcie na kanale Biegam po wsi.
Witajcie na kanale Biegam po wsi.
Jesteśmy w starej chacinie, opuszczonej bardzo, bardzo dawno temu. W przedpokoju mamy piecyk. Tutaj daszek podparty drewnem. Tutaj dach mocno już zawalający się. Ale mamy takiego gokarta jakby. Tu najpewniej była kuchnia. Zobaczcie te kubeczki. Ta chochla, kelnia. Tutaj mamy stare meble. Bardzo stare meble. Stara zastawa. Tutaj jakby zegar był. Czy to jest jakaś komoda, witryna? Tutaj tak jakby ktoś chciał remontować jakieś stare płytki. Tutaj taka ziemianka jakby. Stare łóżko. Piękny wałek jak zwykle. Krokwie wkomponowane w sufit. Tutaj stara komoda taka z pięknymi meblami. I taki talerz. Chyba ozdobny talerz. Tak przynajmniej wygląda.
Pokaż.
Zerknij.
Mhm. Poczekaj, ubiorę rękawiczki. Postaram się go przetrzeć, co?
Mhm, dobra. Tutaj jakiś taki talerz ogromny na wędliny jakby.
A tu jest coś nawet napisane.
Tak? Na tym talerzu?
Mhm. Tak.
A co?
Nie wiem jeszcze. Tutaj tak jakby był gładki, ale tutaj brotwór.
Brot, chleb. Brot to będzie chleb po niemiecku.
Tak, i tu widzisz tutaj takie
Aha, to jest na chleb taki talerz.
kłosy.
Mhm.
Tak.
Talerz na chleb.
Czyli to nawet nie jest do powieszenia, tylko po prostu talerz. Nie, jest, faktycznie.
Nie, jest do powieszenia. Mhm.
Czyli jakaś sentencja o chlebie po prostu była tam napisana.
No.
Ale wygląda to naprawdę strasznie. Nie będziemy tu za długo.
Straszne jest to, że ona tak zniszczała.
Bardzo. Tutaj mamy drzwi. Tutaj główny pokój, ale naprawdę to wszystko bardzo zniszczone. Nie będę się aż tam tak wsuwał. Właściwie to były dwie izby. Tu jakiś piecyk, jakaś walizeczka, stare meble, krzesła
Połączenie GPS zostało zerwane.
No tak.
i piękny, ogromny salon z ogromną szafą. Piękna szafa. Ta firaneczka, lampa i ogromne łóżko małżeńskie. A tutaj mamy takie krzesełka. Po prostu krzesełka. Niestety nie będę tam wchodził. Oj. O kurde. Dobra, wychodzę. Oj kurde. Ola, wychodzimy stąd, wiesz?
Dobrze.
Tu się wszystko wali. Bardzo niebezpieczny dom.
Nie, no ja to wszystko czuję pod nogami, co się dzieje, wiesz?
Tylko teraz tam przed chwilą coś się zawaliło po prostu, wiesz?
Mhm. Dobrze, to wyjdź, zrobię zdjęcie takie.
Jest bardzo niebezpieczne. Tu chyba ta kierownica tego go-karta, co ją pokazywałem na początku. Sprężyny. Stary licznik. O kurde. Ach. I zobaczcie. Takie gospodarstwo po prostu. Piękne gospodarstwo. Tam mamy stodołę pokrytą strzechą. Zresztą ten dom też był pokryty strzechą. Jakieś elementy próbowania ratowania tej chaty. Tutaj dobudówka była taka, no, z pustaka. Ola powolutku wychodzi. Naprawdę chata jest już na wymarciu. Ona jest już, myślę, że jeden wiatr i wszystko się rozwali. Tutaj jakieś pomieszczenia zamknięte.
Stodoła też kryta strzechą.
Zajrzę.
Dobra.
Popatrz, wszystko to też było strzechą, ale trochę było łatane eternitem.
Tak. Troszkę. Wiesz co, to tak wygląda, jakby ktoś faktycznie chciał ratować to miejsce.
Ale bardzo dawno temu. O, dobre ujęcie.
Z krówkami.
Krówek nie widzę.
Ale nie wchodź tam, uważaj, wiesz?
Złam?
Uważaj. Podejdę sobie jeszcze tutaj. Gospodarstwo jest naprawdę w strasznym stanie. Ale musieliśmy je wam pokazać, ponieważ jest naprawdę ładne. Tutaj mamy stodołę też zawalającą się. Mnóstwo różnych rzeczy z dawnych lat. Jakieś krzesła, wiadro. Całkiem możliwe, że w tej budce kury po prostu mieszkały.
To za duże na kury. Myślę, że jakieś raczej krowy, świnie, wiesz? Może koń. A tutaj w tym kury.
A tutaj są takie sanki zrobione z tym, z tego, taśmą. Taką, wiesz, co ją mamy zresztą taką taśmę w razie W po prostu.
Srebrna.
No właśnie, o. Srebrna taśma. I zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. I tutaj ten domek. Kiedyś to na pewno tętniło wszystko życiem. Banalne jest opowiadanie tego kolejny, kolejny raz, ale tak to wszystko wygląda. Ola robi jeszcze ostatnie zdjęcia. A tutaj był wyjazd na pole, czyli najprawdopodobniej za tym gospodarstwem od razu było pole. Pewnie tutaj stacjonował jakiś traktor albo koń. Dobra, będziemy stąd powolutku się oddalać. Miejsce niezwykłe. Pokażę wam jeszcze ten dom z przodu. Jeszcze oczywiście, jeżeli będzie mi dane. Coś pięknego.
Płotek. No zobaczcie. Ale to piękne. Taka chacina pokryta strzechą. Po środku piec, komin, płotek, dwie izby, kuchnia i mała taka dobudówka. Te okna całkiem zachowane. Ktoś próbuje to ratować, ale korniki już mocno urzędują. Niesamowite, piękne miejsce, pamiętające przeszłość. Idzie moja Ola.
Zobaczcie, czy to nie piękne. Jabłoń, stara jabłoń i w tle chata pokryta strzechą. Niesamowite.
Niesamowity obrazek, prawda?
Coś pięknego, powiem ci.
I te papierówki.
No,
Powiem ci, że no bajkowy wręcz.
może wiesz, dużo rzeczy jest zniszczonych w środku i ciężko się dostać, ale jednocześnie dom robi na mnie ogromne wrażenie. Ogromne. Coś pięknego. I tutaj pole, na którym jakiś inny rolnik teraz pracuje, ale wcześniej zapewne właśnie te osoby z tego domu musiały tutaj pracować. Ciężko zresztą, bo praca na roli to jest naprawdę ciężka robota. No to trzymajcie się. No to musimy na tle tego domku, bo to jest rewelacja. Na tle tego domu nie mogliśmy inaczej.
Czekaj, coś tu masz. Robak.
Trzymajcie się. Cześć.